Drogie drodzy, no na Waszym czytaniu telefon uznał, że po 16 minutach nagrywania czytania dla raczka, rybek i skorpiona, no wystarczy już, za gorąco mu. Taką mamy rzeczywistość ostatnio, więc robię czytanie dla Was osobno i będzie to po prostu osobny film i pewnie osobnego shorta z tego zrobię, czyli taki trailer, tak jak do filmu, żeby sobie wejść do filmu, żebyście łatwiej to odnaleźli. Zobaczymy po pierwsze, czy się uda nagrać. Proszę, trzymajcie kciuki. To ja powtórzę. Skorpiony związkowcy to może być energia Twoja albo Twojej osoby, no i odpowiednio Twoja albo Twojej osoby. Dwie różne osoby. Jedna osoba w tym tygodniu może chcieć robić rzeczy, może być namiętna, może być ciekawa drugiej osoby, natomiast ta druga osoba może być troszkę mniej tym zainteresowana, ponieważ ma jakieś swoje rzeczy do przepracowania, o których może nie chcieć z Wami gadać z jakiegoś powodu, bo się na przykład boi oceny, bo coś nabroiła. Nie mówię, że nic strasznego, że coś strasznego, ale po prostu może nie chcieć Wam tego mówić dla tak zwanego dobra rodziny. To są tego typu rzeczy. I może warto pogadać i gdzieś się spotkać w połowie drogi, żeby te energie się wyrównały przy pełni. Teraz skorpiony single, skorpiony pojedyncze. No przykro mi bardzo, że te filmy się nie udało się w jednym czytaniu, no ale to dla Was pewnie żadna różnica. Skorpiony pojedyncze albo skorpiony, które kogoś poszukują. Co Wam ten tydzień w Wodniku może przynieść? No, zobaczcie, ja czytam intuicyjnie karty. Ta jest na wierzchu, ta jest pod spodem. Tu mamy jakieś smutki, które mają szansę odejść wkrótce do przeszłości. Oby tak było i oby to ze skorpionem zarezonowało, tego Wam życzę. Czyli jak ktoś był chory, może być bardziej zdrowy. Nie mówię, że cudownie uleczony. Jak ktoś był sam, to może przestać być sam. Ale sam z siebie nie przestanie, tylko trzeba też pomóc czasem, nie? Z domu wyjść, wiecie, tego typu rzeczy. No i w asie monet mamy sytuację, wiecie, taki magiczny ogród. Za tą bramą kwitnących róż mamy wejście do ogrodu, w którym jest miłość, szczęście, spełnienie, duża moneta. Wszystko to, co dla każdego z nas jest tak zwanym szczęściem, bo dla jednych to może być bardziej miłość, dla drugich bardziej kariera, dla trzecich jakiś biznes, dla czwartych, nie wiem, zrobienie wycieczki dookoła świata. Generalnie każdy z nas uważa coś za jakieś swoje ultimatywne, docelowe szczęście i Skorpion bardzo mocno być może w tym tygodniu myśli, jak z tych smuteczków wyjść i stara się temu szczęściu pomóc.
I jeszcze jakaś wskazówka dla wszystkich skorpionów, bez względu na to, czy są singlami, czy związkowcami. Wiem, wiem, nie ma takiego słowa. Osoby w relacjach, osoby w związkach. Poprawnie po polsku. Dobra, jest. No. Wskazówka dla skorpionów jest, żeby zachować spokój, równowagę, no taki chill w tych dniach, zwłaszcza do środy, kiedy ta energia pełni może w nas uderzać, żeby nie używać dużych słów, żeby starać się być sprawiedliwym dla otoczenia, wtedy ta energia ma szansę do nas wrócić, żeby nie oceniać za bardzo innych, bo też wtedy będziemy oceniani. To tak trochę jest z tą energią, że jaką dajemy, taka ma szansę do nas wrócić, nie zawsze wraca, ale przynajmniej dajemy jej szansę, żeby wróciła bez ostrego słowa, ze sprawiedliwą oceną, z tym gołąbkiem pokoju, czyli jak my wyślemy tego gołąbka pokoju w kierunku czyimś, metaforycznie to jest szansa, że do nas to wróci. No i bardzo mnie zawsze ta kolumnada, to wpisanie w ten prostokąt na tej karcie się podoba, bo to oznacza taką równowagę, taką stabilizację. Ten młody władca siedzi na tronie na takich szeroko rozstawionych stopach, zrelaksowany, ale w poczuciu takiej kontroli i panowania nad swoją codziennością w zarządzaniu jakimś państwem, może cesarstwem nawet, jakimś krajem. Więc no, jest tutaj jakieś zamieszanie u związkowców z tym spaniem, z jakimiś koszmarkami. Są jakieś smuteczki być może u singli, które mają szansę się wkrótce zakończyć. No i wskazówka jest taka, jak powiedziałam. Życzę Wam bardzo spokojnego tygodnia. Trzymajcie się zdrowo, nie ciepło, bo za ciepło jest. Ciepło się będę Wam kazała trzymać zimą. No i co? I do usłyszenia na kolejnych czytaniach, drogie skorpiony. Powodzenia i pa pa!